Dobra, lecimy z Maksiem na jarmark. Idziemy zwiedzić ten taki fajny domek, który się buja cały. Zbieraj się. Idziemy. Chodzimy. Na początku mamy lustro. <laughs> Mamy dziwne schody. Jestem! <laughs> Tu dawaj, ej, tędy! Wow! Teraz tu. I tu najlepiej włożyć te okulary, które dają na początku. Bo wtedy jest fajnie. <laughs> A możemy też zjechać zjeżdżalnią sobie. Zamiast przez te ledy przejść. Roleczki. I teraz najlepsze. <laughs> Tak, tak. I teraz najlepsze. Dawaj. Nie, Maksiu, nie siadaj. Co ty? Chodź. Co ty robisz? Trzecie kółko najszybsze chyba. On to ogarnia dobrze. Łącznie zapłaciliśmy 25 zł za osobę, czyli 50 zł z Maksiem. Ale mega fajnie. Każdemu polecam. Rynek we Wrocławiu.